Dobry wieczór. Zapraszam na medytację z mantrami. Dzisiejszy tytuł to jest Podnoszenie wibracji. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Za każdym razem, gdy powtarzasz mantrę, wizualizuj jej energię wypełniającą całe Twoje ciało. Jestem światłem i miłością. Moja energia jest czysta i wysoka. Każdego dnia wzrastam i promienieję. Przyciągam dobro i harmonię. Jestem wibrującą radością. Moja dusza jest pełna światła. Wszystko we mnie i wokół mnie pulsuje miłością. Oddycham spokojem i siłą. Moja świadomość jest otwarta i jasna. Energia wszechświata przepływa przeze mnie. Jestem czystą, boską esencją. Każda komórka mojego ciała promienieje zdrowiem. Wysyłam w świat pozytywną energię. Moje myśli są pełne harmonii. Z każdym oddechem podnoszę swoje wibracje. Jestem połączona z najwyższą miłością. Moja dusza śpiewa pieśń radości. Światło we mnie świeci coraz jaśniej. Każda chwila jest błogosławieństwem. Moja energia przyciąga piękne doświadczenia. Moje serce jest otwarte i pełne miłości. Harmonia i obfitość płyną do mnie swobodnie. Jestem wdzięczna za wszystko, co mam.
Żyję w zgodzie z moim najwyższym celem. Wszędzie wokół mnie jest miłość i światło. Jestem kanałem czystej, boskiej energii. Moja wibracja jest wysoka i promieniująca. Jestem spokojem, jestem miłością, jestem światłem. Moje życie jest pełne cudów. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Pozostań w ciszy przez kilka chwil, oddychając spokojnie i odczuwając podniesioną energię w swoim ciele. Uśmiechnij się i otwórz oczy. Gotowa na nowy dzień pełen wysokich wibracji. I tego życzę Państwu z całego serca, tych wysokich wibracji na co dzień, żeby się spełniło w życiu, czego tylko sobie pragniecie i wymarzyliście. Bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V i będzie bardzo nam miło, jeżeli wspomożecie rozwój naszej telewizji jakąkolwiek darowizną. To nam pozwoli jeszcze bardziej i szybciej się rozwijać i wzbogacać nasz program. A to wszystko dla Was, dla Państwa. Zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie dwudziestej, a dzisiaj życząc niesamowitego wieczoru, mówiła Ewelina Ebenberger. Trzymajcie się wysokich wibracji.